No cześć Michał. Postanowiłem Ci zrobić filmik taki instruktażowy, jak odpalać silnik. Bo to jak się napisze, to nie, a jak się zobaczy, to łatwiej zapamiętać. No tu jest silnik na pawęży. Nie zapomnij dobrze zakręcić, żebyś go nie utopił. Odkręcamy powietrze w zbiorniku do końca, bo inaczej się zatka, podciśnienie powstaje i nie puści. Momencik, szybko złączkę muszę przynieść. Podłączamy paliwko i gruszką pompujemy. Pompujemy, aż będzie twarda. Jak będzie twarda, to trzymamy, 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 żeby gaźnik był przelany. Tutaj to będzie dobrze widać. Otwieramy ssanie i pompujemy tak, żeby o, przelało gazik. Tu przelało, tu się pojawiło paliwo. Jest bardzo dobrze. Tutaj masz znaki. Tu masz znaki. Ustawiasz zgodnie ze strzałką tą kropeczkę. Tu jest taka kropeczka. Tą kropeczkę ustawiasz na równo, żeby było. Teraz tak, gdybyś przekręcił, to nie cofasz troszeczkę, bo to ma luz, to musisz dużo skasować i podkręcić z powrotem na yy, strzałkę. Teraz tak, sprawdzasz, że trzymasz na luzie, do siebie masz bieg, od siebie masz luz. Wstecznego nie. Jest od siebie. I teraz tak, tutaj to musi zazębić. To sobie leciutko podciągasz. Czujesz, że zazębiło i długim, energicznym ruchem szarpiesz.
Silnik. Tutaj sprawdzasz, czy woda leci. Tu woda. Tu jest chłodzenie. Musisz zawsze sprawdzić. Jak chcesz płynąć, to po prostu ujmujesz obroty, żeby były gdzieś takie jak teraz i wrzucasz bieg i dodajesz gazu. I już silnik płynie, i już płyniemy, i już płyniemy. Plus wyłączasz silnik, obracając manetkę, żeby to się cofnęło o, w tą stronę. To w ten sposób gasisz, bo cofasz zapłon. I teraz tak. Powiem Ci, czego robić nie możesz pod żadnym pozorem. Koło zamachowe obraca się normalnie w tą stronę, tak, zgodnie z kierunkiem ruchu zegara. W prawą stronę się obraca koło. Nie możesz kręcić nim w lewo, bo yy, wyłamiesz łopatki wirnika pompy wody. Nie wolno też robić czegoś takiego, że wykręcasz świecę, świec, fajka wisi, a drugą wykręcasz i, i badasz masę. Musi być zwarte na masę obydwie fajki, gdzieś dotknąć do metalu, gdzie nie malowane, bo inaczej spalisz y, cewkę zapłonową. Także to tyle. Co jeszcze? Tutaj masz ssanie. Tu jest ssanie. Jeżeli jest zimno, gdzieś tak cztery pięć stopni, możesz go przymknąć lekko, to ssanie, i wtedy, wtedy odpalasz na ssaniu. Silnik zaczyna pracować, wyłączasz. Normalnie odpalasz tak jak teraz jest. Yy, jeszcze jedna ważna sprawa, co chciałem powiedzieć. To znaczy się tak. Yy, silnik po chodzie, jak postoi z godzinkę, dwie, można go gruszką pompnąć, żeby go przelać po każdym dłuższym postoju.
Co więcej? No gaz to wiadomo tutaj jak chodzi. Jeszcze jedną ważną rzecz Ci chciałem pokazać. Takie ustrojstwo to jest. Tu widzisz taki sznurek. Sznurek z supełkiem na końcu. To gdzieś około metra długości. To jest nieodzowna rzecz dla każdego motorowonia-, wodo-, wodoro-, <laughs> motorowodniaka. To służy do y, jakiegoś tam awaryjnego odpalania y, silnika. Gdybyś go zalał, gdyby się coś działo, po prostu to warto mieć ze sobą. Montujesz to w ten sposób, że supełek tu wkładasz i owijasz dookoła. Ja Ci zademonstruję, jak się tym pali. Tu ustawiasz normalnie kropkę na, na zapłon. No, tu mamy. Łapiesz sobie za ten kołeczek i energicznym, długim ruchem ciągniesz, aż sznurek wyskoczy. Odpalasz go wtedy. O, tylko ja jedną ręką to robię i, i dlatego to mi się nie udaje, bo to trzeba silnik przytrzymać. Bo po prostu chodzi o to, żeby nie męczyć się szarpanką w razie W. O. Wrzucanie biegu, tak jak mówię, zmniejszasz obroty, zmniejszasz obroty, bieg do siebie i od razu dodajesz. I płyniemy. O, i silniczek sobie ładnie pracuje, na luz wrzucasz. Teraz jeszcze jedną sprawę Ci chciałem powiedzieć, że po zakończeniu pływania, jak już tam dopłyniesz, albo dopływasz do brzegu, albo jak płyniesz, chodzi o to, żeby odłączyć paliwo i żeby wypalić z gaźnika pozostałe paliwo. Z tego względu, że paliwo odparuje, zostaje olej i, i, i później zarzuca świecę. No, ja Ci pokażę, ja to w ten sposób robię, że momencik, odpalę go. Po prostu odpinamy paliwo i silniczek sobie pracuje. Do wypalenia zawartości gaźnika. To chwilę potrwa, bo on ma bardzo małe spalanie. Tutaj może jest ze dwadzieścia gram, w tym, bo tu jeszcze jest yy, pływak, także tego paliwa jest tam mało co, ale on musi go po prostu wypalić. O, i już mamy koniec. Teraz tak, po każdym uruchomieniu silnika tutaj stąd leci woda. Musi sprawdzać, czy to działa, bo nieraz się może zapchać, to po prostu na to trzeba mieć uwagę, bo brak chłodzenia spowoduje to, że zatrzesz silnik. No i to by było chyba na tyle, co Ci chciałem powiedzieć. Aha.
Już po dotarciu, jak go dotrzesz, to musisz wypłynąć na wodę, bo ja tego tu nie mogę zrobić. Z zamocowanym silnikiem do łodzi bądź pontonu. I tak, płyniesz, maneta full gas do oporu, ile mu fabryka dała. I tutaj widzisz, jest taka śrubka, nie wiem, czy to widać dobrze na filmiku, tutaj właśnie pod gaźnikiem. I śrubokrętem będziesz regulował w prawo lub w lewo, to będzie dosłownie tak jak na zegarku pięć minut do dziesięciu i będziesz szukał momentu, gdzie silnik uzyska najwyższe obroty. Jeżeli uzyska najwyższe obroty, możesz leciutko cofnąć z powrotem dosłownie o dwie trzy minutki i tak zostawiać. I wtedy silnik jest wyregulowany, bo to jest regulacja składu paliwa. Bo on teraz troszeczkę może więcej palić, bo to jest taki skład teraz bardzo bogaty, bo on jest na dotarciu. No i co? Ja założę budę. A, no i to wszystko, co Ci chciałem przekazać.